Dobry dzień dobry. W kolejnym tygodniu, więc w kolejnym wyzwaniu, kolejny tydzień rozpisz się na nowy rok, ale uwaga, ostatni. Jest środa, przez poniedziałek i wtorek nie wiem, gdzie byłam, totalnie po prostu nawet nie myślałam o tym, żeby rozpisać pomysł, natomiast pomysł już się pojawił na Instagramie. Pojawił się właśnie w poniedziałek i ten nasz prompt ostatni już tutaj śmiga, Wy już macie pomysły, natomiast ja nie mam w ogóle pomysłu. Mamy tutaj, zobaczcie go sobie lepiej niż na telefonie oczywiście, mamy tutaj takie słowa jak miłość, anioł, gwiazdy i mgła. Daje mi to pewien vibe, natomiast nie chcę pójść w stronę takiej, wiecie, klasyki. Chcę pomyśleć nad jakimś twistem, pobawić się tymi słowami. Więc pomyślałam, że dzisiaj z pomocą przyjdzie nam najpierw Pinterest i wpiszę po prostu te konkretne cztery słowa, wiadomo, osobno, ale wpiszę je, stworzę taką tablicę i być może ta tablica zainspiruje mnie, żeby stworzyć jakąś ciekawą, intrygującą i nieszablonową historię. Trzymajcie kciuki, żeby się udało. Zaczynamy. Ja już tutaj włączam nagrywanie też ekranu, żebyście zobaczyli co i jak. Zaczynamy od miłości, więc wpisuję sobie tutaj miłość. No, moja klawiatura jak zwykle ma problem. I zerknijmy, co mi tutaj będzie odpowiadać. Stwórzmy sobie nową tablicę, czyli to będzie piąty prompt. Niech będzie ukryta. Utwórz. Więc mamy pierwsze zdjęcie, to też mi się podoba. To mi się podoba. Paryż też ma swój klimat. To jest bardzo urocze. O, może w ten deseń pójdziemy, bo tutaj idziemy jakby w jedną stronę, czyli mamy em, konkretną parę, em, tu mieszkającą ze sobą, trzeba się zastanowić. E, raczej miłość jest pokazywana tutaj w sposób taki bardziej romantyczny. O, jakieś listy może miłosne. Kurde, zastanawiam się, ale dobra. Coś do miłości mamy. No to w takim razie anioł. Co tutaj nam wyjdzie? Okej, to jest dość ładne. Nie wiem, w którą stronę idziemy. Czy to ma być taki właśnie mm, religijny anioł, czy może właśnie na przykład anioł, y, jakaś figura, coś takiego. Podoba mi się taka kwestia jakby, żeby tutaj religii jednak nie wplatać i żeby może to była jakaś figura anioła na cmentarzu, Może jakimś, jest to jakieś miejsce spotkań, albo na przykład ktoś odgrywa w szkole, albo w jakimś ogólnie spektaklu właśnie ma rolę anioła. O, to brzmi super i to przyszło mi w tym momencie. Nie wiem, czy by mi przyszło kiedykolwiek. Albo na przykład rysunek jakiegoś anioła. Okej, coś już mamy. Mgła w takim razie. Obstawiam, że tutaj pojawi nam się miejsce akcji głównie. E, taki most ładnie wygląda. Jakiś taki mroczniejszy tutaj klimat. Już widzę e, właśnie tą figurę, na przykład anioła i mgłę gdzieś w okolicy. No i zerknijmy sobie jeszcze, tam było gwiazdy. Czyli może jakieś nocne spotkania, rozgwieżdżone niebo. To się kojarzy przede wszystkim z latem. O, tu nawet mamy połączone dwa prompty. Idealnie, coś takiego. Dobra. Mamy już, o, to też dodam, ciekawa koncepcja, albo naszyjnik z gwiazdą. O, ma to swoją jeszcze w ogóle jakby zupełnie inną stronę. Tutaj anioły i gwiazdy się pojawiają, więc to też ma, ma swój, ma swój urok w tym wszystkim. Dobra. I naszyjnik po raz kolejny. Czy to nie jest znak? <laughs> Okej, wstępnie coś mamy. Dobra, moi drodzy, przychodzę do Was z update'em i chcę Wam też przedstawić, jak wygląda taka wstępna mapa myśli do naszego ostatniego promptu. Mm, poszłam w stronę, w którą się nie spodziewałam, że pójdę i nie wiem, czy kojarzycie, mm, dla mnie to były bardzo istotne książki, takie jak na przykład Gwiazd naszych wina. Ja czytałam naprawdę tę książkę ze łzami w oczach i stwierdziłam, że to chyba czas, żeby spróbować napisać, stworzyć, zaplanować właśnie taką książkę. I stwierdziłam, że to będzie typowy wyciskacz łez. Jeszcze takiego typowego wyciskacza łez nie pisałam, więc na pewno to będzie wyzwaniem i tak samo planowanie tego projektu będzie wyzwaniem. Teraz skupmy się na tym, z czym tutaj w ogóle przyszłam. Zastanowiłam się nad tematem miłości i postanowiłam, że pójdziemy w stronę połączenia przez traumę, czyli spotykają się jakieś osoby, zaprzyjaźniają się, są bliskie dla siebie, głównie ze względu na to, że są w takim samym momencie w życiu, albo w bardzo podobnym, albo po prostu rozumieją się i rozumieją to, co przechodzą. I pomyślałam sobie, żeby w tej książce pojawił się temat żałoby i straty osoby bliskiej, I żeby to nie była książka, która rzuca nam po prostu w twarz tym związkiem, czyli pójdziemy w stronę slow burnu. A zatem ta miłość głównych bohaterów będzie przede wszystkim właśnie podszyta troszeczkę tą traumą, natomiast oni spędzają ze sobą czas, poznają się lepiej, najpierw być może zostają przyjaciółmi, dopiero potem zaczyna pojawiać się w ogóle jakaś miłość. Jeżeli chodzi o mgłę, zostaję właśnie przy takim zamglonym miasteczku, przy takim cmentarzu, e, który jest pokryty mgłą, to dodaje oczywiście klimatu, być może jakiegoś mroku tej historii, ale chciałabym nie podejść do tego jako do horroru, a bardziej do jakiejś formy metafory. No i właśnie cmentarz, o którym gdzieś tam już wspominałam, będzie takim miejscem zamglonym, pojawi się tam właśnie ta figura anioła, o której Wam mówiłam, czyli odchodzę od tematu właśnie e, powiedzmy anioła w sztuce teatralnej, czy anioła jako rysunku, bo pomyślałam sobie, że o sztuce teatralnej już pisałam w Każdej nocy słyszę Twój oddech i nie chciałabym się powtarzać, więc teraz ten anioł będzie właśnie taką figurą, przy której być może główni bohaterowie będą się spotykać. Tutaj wpisałam taką propozycję, że on pracuje na cmentarzu, a ona przychodzi na grób zmarłej bliskiej osoby, kogoś z rodziny, przyjaciela, przyjaciółki, chłopaka i że to on pomaga jej wyjść z żałoby. Być może sam doświadczył wcześniej tej żałoby i być może zna jakieś mechaniki, które być może pomogą właśnie jej przejść również te e, trudne emocje, przejść ten trudny czas. Jeżeli chodzi o gwiazdy, to wiadomo, tutaj te nocne spotkania gdzieś kłębią mi się e, w głowie, natomiast chciałabym, żeby pojawił się tutaj taki wydźwięk, który był już w takiej bajce Disneya, nie wiem, czy oglądaliście Księżniczka i Żaba, to tam właśnie pojawia się taki motyw, że gwiazdą jest osoba, która zmarła i właśnie to będzie być może jedna z tych technik, która pomoże tej dziewczynie przejść przez właśnie to cierpienie. I myślę sobie właśnie o tym, że ten chłopak właśnie jej to zaprezentuje i powie, że właśnie osoby, które odeszły, nie są, tak naprawdę nie, nie zniknęły nigdzie, tylko ciągle są z nami, tylko właśnie w troszeczkę innej postaci i wydaje mi się, że to przyniesie pewne ukojenie. Więc wstępnie na razie tak prezentuje się ten prompt. Ja zaraz um, siądę nad nim, zajmę się nim lepiej i mam nadzieję, że będę w stanie jeszcze opowiedzieć Wam o nim coś więcej. Okej, porozmawiajmy finalnie już o tym projekcie. Wydaje mi się, że taki pierwszy surowy plan jest gotowy. Czy ciekawi mnie pisanie tej historii? A jakże? <laughs> Pewnie. Tylko, i zapisałam sobie to nawet na tablicy, obawiam się, czy ten projekt mnie nie przerośnie.
Czy ja w ogóle podołam mm, takiej tematyce? E, czy na przykład nie będzie tak, jak właśnie podczas lektur różnych książek, że mnie to po prostu psychicznie rozwali, że to jest temat, który jest na przykład dla mnie zbyt trudny, który jak ja sobie myślę o przeżywaniu tego, jestem no, osobą wysoko wrażliwą, więc dla mnie no nie wiem, czy to nie będzie za mocne i to też jest kwestia do rozważenia, ale to wiadomo w dalszej perspektywie. Natomiast teraz chciałabym Wam jeszcze opowiedzieć, co do tego planu dodałam. Przede wszystkim pojawiła się tutaj kwestia narracji. Stwierdziłam, że będziemy mieć tutaj dwie narracje, czyli tej dziewczyny i chłopaka. Perspektywa dziewczyny, która przeżywa właśnie żałobę, myślę tutaj o stracie jednak rodzica. Natomiast jeżeli chodzi o tego chłopaka, no to on właśnie przepracował już żałobę i tu pomyślałam o tym, że stracił on właśnie swoją ukochaną, swoją dziewczynę. Natomiast pomaga teraz on na cmentarzu, być może jego rodzina ma zakład pogrzebowy, jest on przez to wyśmiewany w szkole, są jakieś przytyki właśnie dotyczące mm, tego typu pracy. Jakby ta dziewczyna niezbyt go nigdy zauważała w tej szkole, ale właśnie spotykają się przy tym pomniku, no i gdzieś tam nagle zaczynają na siebie też wpadać w szkole, zaczynają się widzieć. Nawiązując jeszcze do gwiazd, pomyślałam i ten pomysł już wpadł też przy Pinterestie, że pojawi się naszyjnik z gwiazdą i właśnie pomyślałam, że ten chłopak da jej taki naszyjnik z gwiazdą w ramach, no powiedzmy, takiej techniki pocieszenia, jakiejś formy wypracowania wyjścia tutaj z tej żałoby. Chodzi o to oczywiście, że ta gwiazda ma symbolizować zmarłego rodzica, no i że ta dziewczyna patrzy co noc w gwiazdy właśnie, żeby zobaczyć zmarłego rodzica, no ale co za dnia, kiedy tych gwiazd nie widać, no to właśnie ma przy sobie ten naszyjnik, no i to jest takie metaforyczne, że nadal ta zmarła osoba jest przy niej. Jeżeli chodzi o miejsce akcji, wydaje mi się, że zaczynamy w Polsce, natomiast pomyślałam i tutaj też nawiązuję do jednego ze zdjęć z Pinteresta, że pojadą później być może na jakąś wycieczkę do Paryża i tam być może pojawi się właśnie już ten motyw miłosny. No Paryż to miasto, wiadomo, miłości, a tam było na zdjęciu, nie wiem, zobaczymy, może to jest zbyt klisze, pomyślimy. Z drugiej strony zaczęłam myśleć o tym, w jakim miasteczku albo w jakim mieście e, będzie się tutaj rozgrywała ta akcja. Wpisałam sobie w Google najbardziej mgliste miasteczko w, w Polsce i wy, wyszedł mi Kazimierz Dolny i tam jest cmentarz parafialny Świętego Jana w Kazimierzu Dolnym i obok są takie piękne wąwozy, więc myślę o tym, ale z drugiej strony właśnie, jeżeli oni nie widzieli się w tej szkole, mijali się, no to nie będzie to Kazimierz Dolny, tylko raczej większe miasto. Zastanawiam się, muszę jeszcze tutaj pomyśleć, te różne koncepcje ze sobą zestawić. I chyba finalnie to wszystko.
Dajcie koniecznie znać, co myślicie o tym prompcie, jak udało mi się go rozpisać, jak Wam się udało go rozpisać. Dajcie znać w komentarzach, opiszcie Wasze historie, Wasze pomysły. Z miłą chęcią zawsze je czytam, wpadacie na niesamowite, no naprawdę historie, już właściwie stworzone książki. Bardzo się cieszę, że byliście ze mną przez całe to wyzwanie. Mam nadzieję, że tegoroczne Rozpisz się na nowy rok Wam się podobało. Dziękuję moim patronom, którzy też mnie tutaj wspierali przez cały styczeń i też tutaj mieli wpływ na przedostatni prompt. Koniecznie dajcie znać, który z tych pięciu promptów podobał Wam się najbardziej. Może chodzi o samą koncepcję, albo już ten prompt w moim wykonaniu, czyli pomysł finalny bądź taki surowy na książkę. Tyle na dzisiaj. Pięknie Wam dziękuję, no i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Cześć!